Masz tylko 10 dni, aby zamówić drużynę Miltona z autografem i darmową wysyłką. Nie płać za kuriera i skorzystaj z okazji. Jedynie w książce poznasz całą historię Miltona. Nie czekaj, namów rodziców i wejdź na drużynamiltona.pl. Książkę w promocji kupisz tylko tam. A teraz, zapalniczko, trzymaj ten aparat prosto, a ty rzucaj kwiaty. No, a ja teraz siądę na tron i rozpocznę orędzie o przejmowaniu kanału. <laughs> Dobra, zaczynamy. <laughs> Poddani, ogłaszam, że przygotowania do ery trzeciej na kanale Drollercaster trwają. Moi malarze malują już nowy awatar i baner. Moi technicy robią dla mnie survivalową paczkę. Już niebawem przystąpią do przejęcia władzy na tym kanale. Czy są tu moi zwolennicy? Pytam po raz kolejny. Jesteście tu? Jeśli tak, to teraz dajcie <laughs> łapkę w dół. Era pierwsza należała do Sydneya, era druga należała do Miltona, ale era trzecia będzie należeć do mnie.
O nie, nie wierzę. Będę się musiał wyprowadzić ze stolicy. No i dobrze, że Władimir wreszcie dojdzie do władzy. Skończy się to złodziejstwo i niesprawiedliwość. Tym zniewieściałym hipokrytom przyda się trochę silnej ręki.
To, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Teraz stare czasy już są nieważne. Teraz liczy się to, co nastąpi i to, co ten Michał opisuje w tych książkach.
Jesteśmy, Gabrysiu, udało się, o, chyba tak. Drodzy widzowie, udało nam się włamać na pasmo transmisyjne tego dziada Vlada. Moi kochani widzowie, nie dajcie się zmanipulować tej czarnej kanali. Zostawiajcie tylko łapki w górę i pokażcie, ilu was jest. Au, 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 ale mnie bolą plecy. Ja nie mogę teraz z nim walczyć. Muszę ratować mojego syna. Za kilka chwil wraz z kotem Gabrysiem wyruszamy na orbitalną stację doktora Gaskina. Wszystko, co się tam wydarzy, opisuje książka Drużyna Miltona. Zamawiajcie ją, bo jest darmowa wysyłka do końca tej wakacji. Jak ja odjadę na stację orbitalną, świat zostanie bez króla, bo nie ma mnie ani mojego syna. Pamiętajcie, że jeżeli ten świat przejmie Władimir, to będzie koniec kanału. Wejdźcie na tajną grupę Drollercaster World na Facebooku i dołączcie do ruchu oporu. Tam Michał, Elmo i Mistrz Radu będą dawali wam wskazówki, jak obronić ten świat przed tyranem Wladem. Ja zniknę na jakiś czas, ale mam nadzieję, że jak wrócę, To będę też razem z moim synem i pomożemy wam uratować świat.
Co to było? Czemu tak trzeszczy? I tak będę już kończył. <laughs> Zostaw łapkę w dół, by dołączyć do mojego obozu zemsty. Ogłaszam stan wojenny. Stolica drollercaster niebawem będzie moja. <laughs> Muszę trenować śmiech, muszę.
Ludzie, pożar! No nie, wojna się zaczyna! Ludzie, pożar, pali się!
Jak to wojna?
Wojna w mieście!
Jaka wojna?
Ratunku!
Kto nas teraz wszystkich uratuje?
Ty słyszałeś, co w telewizji powiedzieli? Vlad podobno coś szykuje, tym razem na serio.
Gabryś, co ty narobiłeś? Uciekamy, kocie!
No, zapłacicie mi za to! Pójdę z tym na policję! Albo w ogóle do wojska!
Szybko, uciekamy. Dzień dobry.
Zaraz.
Proszę,
Co to za kot?
nie, to nie jesteśmy.
Kim panowie są?
Do widzenia!
O co chodzi?
Do widzenia! Do widzenia, papa! Kocie, coś ty narobił najlepszego! Matko święto, teraz szybko musimy lecieć z naszej tajnej bazy. O, mam nadzieję, że u mojego syna wszystko w porządku i że jeszcze zdążę go uratować. Muszę zrobić miecz. Tak! Z czego tu zrobić miecz? Z czego tu zrobić miecz? Wykroftuję z patyków. Okej. Ha! Mam miecz! Nie. Sznurek. O! A gdyby... Ha!
Ciekawe, co teraz porabia Miltonek. No nieważne, kocie, tak czy siak, musimy się zbierać, ponieważ trzeba odpalić nasz statek i wyruszyć na bazę orbitalną doktora Gaskina i walnąć go w łeb patelnią. Mam naprawdę dosyć tego naukowca. Gdzie on wysłał mojego syna?
No a teraz czas na ostatni eksperyment. Działaj tam, zielony gamoniu. <laughs> No ile jeszcze trzeba czekać, żebyś wreszcie to załączył? No, miałem lepszych od ciebie naukowców. Rusz się! Do roboty! Nie ma na co czekać! Dobrze, włączaj! <laughs> No, to teraz jesteś mi już niepotrzebny! Rubowla! Wraca do akcji! Nie. <laughs> Jestem młody! Chodź tu, zielona pierdoł! Zaczyna się mój terror. No, to teraz tylko pora przejąć świat. Nie. <laughs> Zapalniczkę. <laughs> Jestem robowladem. Wszystko mi działa i nie bolą mnie kolana. Cudowne jest to uczucie, gdy jestem znowu młody. Czas rozpocząć morderczą przygodę. <laughs>
Super. Wow. Mam miecz. Mam miecz. Mam miecz!
Drodzy widzowie, jeśli podoba wam się fabuła, to musicie wiedzieć, że tylko w książce poznacie jej całe zakończenie. Na koniec wakacji dołączcie do tysięcy widzów, którzy już są w drużynie Miltona. Wejdź na stronę drużynamiltona.pl i kup swoją książkę szybko i bezpiecznie.